Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test Volvo X C czterdzieści Recharge, czyli w wariancie hybrydowym plug-in. Jak działa jego układ napędowy? Czy warto wybrać go zamiast zwykłej benzyny? Między innymi te tematy poruszam na filmie, dlatego zachęcam do dalszego jego oglądania. Startujemy! X C czterdzieści, które pojawiło się na rynku w dwa tysiące osiemnastym roku, opiera się na rozwiązaniach stylistycznych wprowadzonych wcześniej przez inne, większe modele Volvo, ale nie robi tego bardzo dosłownie, tylko względem przykładowo X C sześćdziesiąt w prezentowanym na tym filmie modelu znaleźć można więcej lekkości stylistycznej, trochę bardziej, jak to się mówi, lifestyle'owego charakteru, co ma sens, ponieważ X C czterdzieści adresowane jest do trochę innej grupy odbiorców niż największe modele Volvo. Hybryda plug-in oferowana jest jedynie w topowych odmianach Inscription i usportowionym R-Design i testowany egzemplarz przynależał do tego drugiego wariantu, wyróżniającego się wizualnie głównie czarnymi górnymi partiami nadwozia i grillem. Testówka dodatkowo zyskała biały perłowy lakier za sześć tysięcy dwieście złotych i dwudziestocalowe felgi aluminiowe za dwa tysiące pięćdziesiąt i w takiej konfiguracji prezentowała się moim zdaniem naprawdę ładnie i zgrabnie. We wnętrzu sytuacja jest analogiczna jak w przypadku nadwozia, to znaczy mamy znane z innych modeli Volvo eleganckie kształty, małą ilość przycisków fizycznych i wynikający z niej minimalizm, ale w trochę lżejszym, pasującym do auta tego typu wydaniu. Ogólnie kabina X C czterdzieści pod kątem designerskim zrobiła na mnie naprawdę pozytywne wrażenie, nie podoba mi się jednak w niej jeden element w postaci tunelu środkowego, za dużo jest na nim fortepianowej czerni, też schowek za dźwignią zmiany biegów, nie ma żadnego zasuwania, nie prezentuje się on zbyt estetycznie i te rzeczy niestety wyróżniają się na minus względem całości. Za to wygląd dźwigni zmiany biegów i jej skórzane wykończenie mi się podobają. Mam pewne wątpliwości co do jej działania, ponieważ aby jakąkolwiek operację wykonać, trzeba drążek wychylić dwukrotnie, co przyznam na początku nie było dla mnie naturalne, zwłaszcza przełączając się z P na D, no ale w miarę szybko się do tego przyzwyczaiłem. Tak jak wspominałem, hybrydowy wariant Recharge dostępny jest tylko w topowych odmianach i aby wejść w jego posiadanie, trzeba przygotować minimum dwieście dziewięć tysięcy dziewięćset złotych, bo tyle kosztuje wersja Inscription Expression T cztery, czyli mająca łącznie dwieście jedenaście koni mechanicznych. Usportowiony R-Design z takim układem napędowym kosztuje od dwustu dwudziestu czterech tysięcy siedmiuset złotych, a z testowanym mocniejszym T pięć, na który składa się trzycylindrowy, półtoralitrowy silnik benzynowy mający sto osiemdziesiąt koni i elektryczny mający osiemdziesiąt dwa konie, wydać trzeba dwieście dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset złotych i dostaje się za te pieniądze dobry poziom wyposażenia z największymi występującymi w X C czterdzieści ekranami w kabinie, dostępem bezkluczykowym, nawigacją, czujnikami parkowania z tyłu, dziewiętnastocalowymi felgami czy różnymi systemami bezpieczeństwa. Egzemplarz testowy, wyposażony praktycznie we wszystko, co się da z płatnych ekstra opcji, kosztował około dwieście siedemdziesiąt trzy tysiące złotych. Omawianie układu napędowego zacznijmy od ładowania. Gniazdo na prąd zmienny typu drugiego znajduje się z przodu od strony kierowcy. Baterie mam zupełnie puste, podpinam auto do wallboxa.
Według informacji z komputera czas ładowania od zera do pełna w takich warunkach to około trzy godziny. I to by było na tyle, jeśli chodzi o rzeczy, których można się dowiedzieć na temat sposobu napełniania baterii energią, ponieważ nawet po odpaleniu osprzętu, jego zasilania, gdy pojawia się wskaźnik paliwa, a także zasięg na benzynie, pole, gdzie normalnie wyświetla się naładowanie baterii, jest cały czas puste, nie ma żadnych procentowych wskazań, nie ma ilości kilometrów podanej, która nam przybyła od rozpoczęcia ładowania. Osobiście lubię wiedzieć takie rzeczy i ich brak tutaj postrzegam za rozczarowujący. Uprzedzając ewentualne wątpliwości powiem, nie da się tego problemu informacyjnego rozwiązać poprzez po prostu wymuszenie odpalenia silnika, ponieważ pojawia się informacja, że trzeba odłączyć wcześniej przewód do ładowania i sytuacja wraca do punktu wyjścia. Kabel ładowania odpinam po dziewięćdziesięciu minutach i gdy mogę już normalnie odpalić silnik, to widzę, że bateria przez ten czas naładowała się do około sześćdziesięciu pięciu procent, co ma pozwolić mi na przejechanie dwudziestu trzech kilometrów wyłącznie na prądzie. Uroki układu hybrydowego z bateriami o pojemności dziesięć i siedem dziesiątych kilowatogodziny odkrywać można głównie w mieście, gdy ma się swoje gniazdko, bo z naładowanymi bateriami udawało mi się osiągać wyniki spalania na poziomie jednego do dwóch litrów na setkę, na co składało się odpalanie silnika benzynowego tylko podczas ostrego przyspieszania. Ile dokładnie trwa ładowanie z domowego gniazdka nie wiem, bo do żadnego nie mam dostępu, ale przez noc energię uzupełnić się da. Wystarcza ona według producenta na około czterdzieści do czterdziestu pięciu kilometrów i patrząc na ubytek zasięgu podczas normalnych podróży po Warszawie, te dane są z grubsza zgodne z rzeczywistością. Niestety problem skąpych informacji o działaniu układu napędowego objawia się też podczas jazdy. Znalazłem w komputerze jedynie wątpliwie czytelny wykres pokazujący zużycie energii i to by było na tyle, więc jeśli ktoś lubi znać takie szczegóły, to testowane Volvo będzie miało u takiej osoby minusa. Na szczęście nikt nie powinien mieć problemów z kontrolowaniem pracy układu hybrydowego, ponieważ te wskazania w wyjątkowo przystępny sposób znajdują się na zegarach, gdzie mamy płynnie poruszający się próg, po przekroczeniu którego będzie musiał odpalić się silnik spalinowy, który swoją drogą nie włącza się i nie wyłącza co chwila, tylko jak już pracuje, to trochę to robi, co moim zdaniem jest rozsądnym podejściem. Po wyczerpaniu energii w bateriach samochód zaczyna zachowywać się bardziej jak zwykły spalinowiec i tylko podczas utrzymywania prędkości albo toczenia się w korku można jechać wyłącznie na prądzie, dzięki energii uzyskiwanej na przykład z hamowania. Ewentualnie można też włączyć tryb samodzielnego ładowania, wtedy rolę generatora prądu przejmuje spalinowiec i robi to całkiem wydajnie, bo jeden kilometr elektrycznego zasięgu przybywał mi po lekko jednym przejechanym w mieście kilometrze, ale było to okupione ogromnym wprost spalaniem na poziomie piętnastu litrów na setkę podczas płynnej wieczornej jazdy po Warszawie. W normalnym trybie hybrydowym przy pustych bateriach samochód zużywał mi około siedem osiem litrów jeżdżąc po mieście.
Wskazania takiego klasycznego spalania można już sobie sprawdzać na komputerze, nie są one jednak podane zbyt klarownie, ponieważ mamy długą listę przewijaną góra-dół, T A T M to są komputery dwa niezależne, resetowane automatycznie i manualnie. Te ptaszki i kółeczka sygnalizują to, co będzie się wyświetlało tutaj oraz tutaj. To też nie jest jakoś klarownie komunikowane i trzeba się domyślać, o co chodzi. Najgorsza jednak rzecz moim zdaniem tutaj to jest sposób resetowania najbardziej myląca, ponieważ tym się generalnie steruje tym komputerem i aż się prosi, aby przyciskając ten przycisk było resetowanie. Tymczasem przycisk reset jest na lewej manetce. No zdecydowanie Volvo mogłoby to dopracować. Za to gdy komputer jest zminimalizowany, sterowanie samochodem z kierownicy staje się proste. Ten krzyżak przejmuje rolę obsługi multimediów. Tutaj mamy sterowanie tempomatem i one nie sprawiają żadnych problemów. Na działanie układu napędowego wpływać można poprzez wybór trybów jazdy. Jest kilka do wyboru, jest również tryb indywidualny. Niestety nie można wymusić, aby ten tryb startował wraz z samochodem, tylko te trzy predefiniowane mogą być jako wyjściowe. Neutralne ustawienia hybrydowe dawały jednak radę na co dzień i podróżując po mieście na dynamikę nie narzekałem. Tak dla lepszego zobrazowania wygląda sprint od zera do setki. A tak od dziewięćdziesięciu do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Nie zauważyłem różnicy osiągów podczas jazdy z pełnymi i pustymi bateriami, zatem jak to bywa w hybrydach plug-in, również tutaj część energii, jak sądzę, jest trzymana na specjalne okazje i niedostępna normalnie dla użytkownika. Podczas jazdy z niskimi prędkościami samochód porusza się bezgłośnie, nie ma żadnych sztucznych dźwięków bezpieczeństwa, co mi się podoba. Mniej podoba mi się za to, że trzycylindrowej jednostce napędowej na wolnych obrotach czasami zdarzało się wpadać w wibracje, nie jakieś ogromne, ale jednak trochę odczuwalne w kabinie. Linie boczne X C czterdzieści są regularne, dzięki czemu nawet pomimo umiarkowanych rozmiarów lusterek można dobrze dostrzec, co znajduje się po lewej, po prawej stronie, ocenić odległości. Widoczność do przodu też jest ok. Przez niezbyt daleko kończącą się od głowy kierowcy frontową szybę dostrzec można maskę, która do najkrótszych nie należy, ale przez swój kształt jest dobrze przez szybę widoczna. Też przedni pas kończy się dosyć pionowo, więc to ułatwia wyczucie przednich krańców nadwozia. Widoczność na boki jest dobra. Gdy się spojrzy po przekątnej, to przeszkadzać może masywny słupek, ale gdy już się spojrzy tak centralnie do tyłu, to dostrzeże się całkiem sporą tylną szybę, która kończy się z grubsza wraz z nadwoziem.
Fakt jednak zostaje, że w aucie o takich gabarytach asystenci parkowania mogą się przydać i za trzy tysiące złotych do testowanego Volvo zamówić sobie można czujniki parkowania z przodu i z tyłu, a także kamerę cofania. Kamera ma doskonałą jakość, takie prawdziwe H D, wszystko dobrze widać, dobry kontrast, super ostrość. Nie podoba mi się za bardzo to, że ukryta jest w takim miejscu, że spora część tego szerokokątnego obrazu jest zasłaniana przez elementy karoserii. Wspominane wymiary to czterysta czterdzieści dwa centymetry długości i sto osiemdziesiąt sześć centymetrów szerokości, więc nie mamy tutaj do czynienia z drogowym potworem, ale też nie z najmniejszym autem. Mnie, biorąc pod uwagę kształt nadwozia, manewrowanie gdzieś na ciasnych przestrzeniach przychodziło stosunkowo łatwo, co też potęgowała płynnie pracująca kierownica z dosyć żwawymi reakcjami kół na jej ruchy. Co najwyżej przeszkadzał mi czasami spory promień skrętu. Centralny wyświetlacz poza pokazywaniem obrazu z kamery obsługuje też oczywiście system inforozrywki, który podzielony jest na trzy ekrany domowe. Z lewej strony mamy zazwyczaj zero-jedynkowe przełączniki do sterowania różnymi funkcjami samochodu. Na środku mamy rozwijane widgety z najczęściej wykorzystywanymi podczas jazdy modułami, to znaczy z nawigacją, systemem audio oraz telefonem. Jest też czwarty moduł, którego zawartość można sobie dostosowywać z listy aplikacji znajdującej się z prawej strony. Jest to bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ dzięki tym trzem ekranom na co dzień właściwie w ogóle nie trzeba wchodzić do menu, żeby ustawić jakieś bardziej zaawansowane rzeczy. To znaczy, to oczywiście też wypada zrobić, ale to można zrobić raz i już tutaj zbyt często zagłębiać się nie trzeba, ponieważ wszystkie najważniejsze funkcje są obsługiwane przez te trzy ekrany, bardzo przystępnie, warto dodać, zaprojektowane. Wyświetlacz cechuje się też doskonałą jakością oraz iście smartfonową reakcją na dotyk. Niemniej jednak wciąż nie jestem zwolennikiem tego, że przeniesiono do niego moduł klimatyzacji, ponieważ nawet najlepszy ekran nie zastąpi w takiej prostocie obsługi jakichś tutaj fizycznych pokręteł czy przycisków. Na trasie baterie szybko się wyczerpują i w takich warunkach wypada traktować X C czterdzieści jako zwykłego spalinowca, dlatego cieszę się, że z silnikiem benzynowym połączona w testówce została dwusprzęgłowa skrzynia automatyczna z siedmioma klasycznymi biegami, gwarantująca brak jednostajnego dźwięku podczas przyspieszania i też trzymająca jednostkę napędową na odpowiednio wysokich obrotach, przez co nie wydawała ona niezdrowego dźwięku. Niemniej jednak odgłosy generowane przez benzynę podczas ostrego zwiększania prędkości i tak nie były zbyt ładne. Trzycylindrowiec miał wtedy mało przyjemny dla mojego ucha warkot. Na szczęście podczas normalnej jazdy i też umiarkowanego przyspieszania nie był on tak wyraźny, więc realnie rzadko zwracałem na to uwagę. Do zachowania skrzyni zastrzeżeń nie mam, ponieważ pracowała ona płynnie i też szybko zmieniała biegi, więc podczas jazdy nie zwracała na siebie uwagi i nie ograniczała potencjału silnika, który trzeba przyznać był duży i zapewniał odpowiedni komfort psychiczny podczas jazdy pozamiejskiej. Z pustymi bateriami samochód palił mi wtedy średnio siedem litrów na setkę.
Decydując się na odmianę R design, otrzymuje się sportowe zawieszenie i da się to odczuć podczas jazdy, zwłaszcza w połączeniu z dwudziestocalowymi felgami, przy czym dla mnie poziom twardości nie jest w tym aucie przesadzony, więc świadomie kupując taką wersję i tak będzie ona moim zdaniem bezproblemowa w codziennym użytkowaniu, zapewniając dodatkowo dobrą jak na podwyższony model stabilność. Układ kierowniczy testowanego Volvo ma wygładzone reakcje, aby auto prowadziło się przewidywalnie, ale też jak na suwa jest dosyć żwawy, dzięki czemu mnie dobrze się X C czterdzieści jeździło i w sumie od modelu tego typu wiele więcej nie oczekuję. Szkoda jedynie, że wersja hybrydowa oferowana jest tylko z napędem na przód i aby mieć odmianę z napędem na wszystkie koła, trzeba zdecydować się na znacznie mniej zelektryfikowane miękkie hybrydy B cztery i B pięć. Po wyjechaniu na drogę ekspresową też na stabilność samochodu nie narzekałem, chociaż układ kierowniczy również miał wtedy wspominaną wcześniej zauważalną bezpośredniość reakcji. Dynamika w takich warunkach była bardzo dobra i pozwalała mi sprawnie wyprzedzać, a średnie spalanie wynosiło przy trzymaniu około stu dwudziestu kilometrów na godzinę siedem i pół do ośmiu litrów. Jadąc po autostradzie wrażenia dotyczące osiągów i pewności prowadzenia się nie zmieniały, też nie rósł wtedy specjalnie hałas i przy dowolnej legalnej w Polsce prędkości był on nieźle kontrolowany. Przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę zużycie paliwa rosło do okolic dziewięciu litrów na setkę. Dekoracyjne oświetlenie we wnętrzu X C czterdzieści jest liczne, na drzwiach mamy podświetlone okolice klamek, kieszenie, jest też podświetlona przestrzeń na nogi, deska rozdzielcza, lampki, doczekał się również schowek za dźwignią zmiany biegów. Kolorem tego podświetlenia nie można sterować, co prawda w menu można sobie wybrać kolor motywu, ale jego zmiana tyczy się jedynie modyfikacji barwy świecenia lampki na podsufitce oświetlającej okolice tunelu środkowego. Przyciski i przełączniki również są niezmienne, jeśli chodzi o barwę podświetlenia, dominuje tam biel, co moim zdaniem jest dobrym wyborem, ponieważ tworzy ona taki neutralny, przyjemny nastrój i też optymalny, jeśli chodzi o związek z charakterem tego samochodu. Jeszcze dzięki wsparciu dekoracyjnego oświetlenia pozytywne wrażenia są potęgowane, wszystkie instrumenty pokładowe doczekały się swojego źródła światła, to też wypada tutaj na plus. W testówce z przodu znalazły się skrętne światła Full L E D za trzy tysiące osiemset złotych z paskami do jazdy dziennej zintegrowanymi z kierunkowskazami, które mają kształt inspirowany Mjolnirem, czyli młotem Thora z mitologii nordyckiej. W kierunkach w bocznych lusterkach też zastosowano diody. Z tyłu niestety w kierunkowskazach ich nie ma i jest to w sumie jedyny zarzut, jaki mam względem sposobu oświetlenia X C czterdzieści, bo w tylnej części nadwozia LEDowe światła pozycyjne mają fajny kształt, przednie lampy prezentują się efektownie i ogólnie to auto w ciemnościach wygląda naprawdę dobrze. Światła po zmroku oferują dobrą intensywność świecenia i precyzję, więc jak na ledy trzymają one solidny poziom. Ich skrętność polega na podążaniu wiązki światła za ruchami kierownicy, dzięki czemu obszar po wewnętrznych stronach zakrętu jest lepiej doświetlony.
Jeśli chodzi o jakość wykonania, to górne partie deski rozdzielczej, a także drzwi w testówce są miękkie i mają bardzo miłą dla oka fakturę. Podobają mi się również dekoracyjne wstawki, które można w strategicznych miejscach znaleźć. Podłokietniki są miękkie, w niższych partiach kokpitu jest już twardo, ale plastiki użyte do wykonania tej twardej skorupy wcale nie prezentują się źle. Na boczkach tunelu środkowego wzorem droższych i większych modeli Volvo mamy włochatą tkaninę, to mi się podoba. Mniej podoba mi się wierzchnia część tunelu środkowego, no ale o tym już wspominałem. Fajnie wypadają wszelkie detale, przyciski, przełączniki, dobrze działają estetycznie i tak dosyć luksusowo wyglądają, więc jest tak jak należy. Też żadnych problemów nie sprawia spasowanie, ponieważ ani podczas naciskania, ani podczas jazdy żaden element nie wydawał niepożądanych dźwięków, więc minus dałbym za tunel środkowy X C czterdzieści, ale poza tym w tym samochodzie sposób wykończenia wnętrza stoi na bardzo wysokim poziomie. System dostępu bezkluczykowego oraz skórzane wykończenie pilota są oferowane w standardzie, co bardzo mnie cieszy, ponieważ skóra w otoczeniu tych srebrnych wstawek prezentuje się bardzo dobrze. Też konstrukcja nie jest zbyt gruba, nie jest zbyt ciężka, więc mało czuje się ją w kieszeni i może być ten pilot stawiany jako jeden ze wzorów tego, jak powinien wyglądać elegancki i funkcjonalny kluczyk. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki całkiem spory zapas wolnej przestrzeni nad głową, pomimo obecności panoramicznego dachu kosztującego sześć tysięcy sto dziesięć złotych ekstra. Też nie było źle, ponieważ moja głowa znajdowała się w tym miejscu w naturalnym ułożeniu i miała jeszcze taki margines do linii dachu. Tunel środkowy w testowanym modelu jest niestety w bardzo wyraźnym stopniu zaakcentowany. Tylna kanapa samochodu prezentuje się tak, ze środkowego miejsca można sobie wyciągnąć składany podłokietnik. A jeśli komuś przeszkadzają sporych rozmiarów zagłówki w drugim rzędzie, to z perspektywy kierowcy może je sobie w łatwy sposób złożyć. Bagażnik X C czterdzieści ma pojemność czterysta sześćdziesiąt litrów, cechuje się on również dosyć wysokim progiem załadunkowym, całkiem sporym otworem, a także regularnymi kształtami. W temacie praktycznych dodatków dostajemy w nim po obu stronach haczyki, na przykład na torby z zakupami. Mamy również takie niewielkie skrytki w nadkolach, jest gniazdko dwunastowoltowe. Pod podłogą w testowanym egzemplarzu znalazło się, co warto pochwalić, w wersji hybrydowej dojazdowe koło zapasowe. Zdolności ładunkowe samochodu zwiększyć można poprzez złożenie oparć tylnej kanapy. Przestrzeń, którą się wtedy uzyskuje, może poszczycić się idealnie płaską podłogą. Przez kilka dni jazdy testowanym Volvo naprawdę polubiłem ten samochód, bo nie wywoływał on u mnie zbytniego stresu podczas podróży po mieście, przyjemnie mi się w jego wnętrzu przebywało, a też gdy pojechałem nim w trasę, to zapewniał pozytywne wrażenia, obojętnie czy chciałem pojechać trochę szybciej, czy po prostu dotrzeć do celu. Jeśli chodzi o hybrydowy układ napędowy, to działa on na dobrym poziomie, przy czym wydając swoje pieniądze na lepiej wyposażone X C czterdzieści, pewnie postawiłbym na miękkie hybrydy B cztery lub B pięć, które są po prostu lekko zmodyfikowanymi zwykłymi silnikami spalinowymi, Do czego przekonałaby mnie lepsza kultura pracy czterocylindrowej benzyny i też napęd na cztery koła, który nigdy nie wiadomo kiedy się przyda. Jeśli jednak ktoś myśli o użytkowaniu omawianego Volvo praktycznie tylko w mieście i ma swoje gniazdko w domu, to hybrydą plug-in nie będzie rozczarowany. I to wszystko, co przygotowałem o X C czterdzieści. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę, będzie mi z tego powodu bardzo miło. A jeśli ktoś nie ma, zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz T V pojawią się już wkrótce. Na razie!